Władze gminy Jelcz-Laskowice stale podnoszą komfort i bezpieczeństwo życia mieszkańców. Kolejne inwestycje mają na celu poprawę infrastruktury drogowej.
Jeżeli chodzi o przejścia dla pieszych, wybraliśmy trzy skrzyżowania w centrum miasta. To jest taki, ja mówię, trójkąt niebezpieczny między ulicą Bożka, Chabrową a Tańskiego. Cały projekt dotyczył czterech przejść. Jedno przejście mamy przy samej strefie i zamieszkaniach w Miłoszycach. Wszystkie skrzyżowania są wyniesione, oznaczone odpowiednio dla bezpieczeństwa, są barierki zastosowane.
Inwestycje finansowane są zarówno ze środków własnych, jak i wspierane pieniędzmi z zewnętrznych programów, co pozwala na szeroki zakres prac.
Kolejnym takim zadaniem, które mam nadzieję będzie realizowane ze środków Polskiego Ładu, bo złożyliśmy takie wnioski, to będą ulice na osiedlu Laskowice, Kowalińskiego i Ziołowa, a także w ramach wniosków o dofinansowanie miejscowości, w których były kiedyś P G R-y, to jest taki drugi nabór, złożyliśmy wniosek o dofinansowanie na budowę ulicy Zielonej tu na osiedlu Laskowice oraz ulicy Średniej w Piekarach. Jeżeli nam się uda uzyskać dofinansowanie, to te ulice będą realizowane z tych środków. Natomiast w przypadku ulicy Zielonej, gdyby się nie udało do-, uzyskać dofinansowania, to jest przewidziane w planie, że będzie realizowana ze środków budżetu, ale mam nadzieję, że mm, te środki dostaniemy i będziemy realizować.
Jesteśmy akurat po przetargu na przebudowę ulicy Tymienieckiego. To jest odcinek od skrzyżowania ze Świętochowskiego do ulicy Oleśnickiej. Tam będzie pełna infrastruktura wykonana.
Przyszedł czas na osiedle tutaj Laskowice, ta stara część miasta. Tam również jest teren już zainwestowany też maksyma chyba w dziewięćdziesięciu paru procentach. Stąd no też konieczność yy, budowy uzupełnienia, bo mamy zrobioną na tym osiedlu już ulicę Świętochowskiego, ulicę Łąkową i kawałek Tymienieckiego mamy zrobione. To będzie takie uzupełnienie, zamknięcie i zrobienie drugiego wylotu z, z drogi powiatowej z ulicy Oleśnickiej. W zakresie tejże przebudowy ulicy wchodzi również przebudowa i wymiana sieci wodociągowej.
Kolejną inwestycją jest przebudowa ulicy Piastowskiej i Partyzantów w centrum miasta. Dostaliśmy decyzję z R I D owską i jesteśmy na etapie szykowania przetargu.
W czasie prowadzonych prac kierowcy muszą przygotować się na utrudnienia w rejonie modernizowanych traktów.
Wszelkie inwestycje na terenach komunikacyjnych powodują pewne niedogodności, ale myślę, że mieszkańcy to zrozumieją. Zresztą wykonawca jest zobowiązany do organizowania ruchu zastępczego, organizacji ruchu, także jest taki projekt zrobiony, zatwierdzony, więc także tutaj no, mieszkańcy muszą się trochę przemęczyć, ale efekt jest taki, że po zakończonej inwestycji wszystkim humory wracają i wszyscy są zadowoleni.
W kolejnych miesiącach przebudowanych zostanie wiele ulic i dróg w gminie Jelcz-Laskowice, a o postępach prac będziemy informować.